Cześć, witajcie, ja jestem RiCZKO, witajcie w kolejnym odcinku z gry Fortnite na naszym kanale. Od razu poprosimy żart i potem będę miał ważne ogłoszenie.
Witam wszystkich, uwaga, żart. Idzie środkiem ulicy facet, nogi szeroko przygarbiony. Za nim dwóch studentów medycyny zaczyna się kłócić. Ja uważam, że ten pan ma problem z hemoroidami. Nie, nie, on ma na pewno problemy z kręgosłupem. Założyli się i podchodzą do gościa, mówiąc: Dzień dobry panu, my jesteśmy studentami medycyny i założyliśmy się. Kolega uważa, że ma pan problem z hemoroidami, a ja, że z kręgosłupem. Może pan nam powiedzieć, który z nas ma rację?
Mam sraczkę.
Niestety żaden. <laughs> Niestety żaden. Mam problem z planowaniem, bo planowałem puścić bąka, a się zesrałem.
No, dobra. Teraz ważne ogłoszenie. Od dziś będziemy robić daily przez calutkie wakacje minimalnie. Więc są tylko teraz naszych ogłoszeń. Dzisiaj będziemy robić tylko strzelby challenge. Oczywiście możemy używać każdej amunicji. No w sumie tylko do strzelb to tak wyjdzie, ale to inną drogą. Wszystkich maców, wszystkiego leczenia i innych pierdółek, ale najważniejsze możemy używać tylko strzelb do strzelania. Więc co? Cel to top 5 i widzimy się już w grze.
Tak.
Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry.
Dla kogo dobry, dlatego dobry.
To od razu dzień niedobry i tyle ci będę mówił teraz. Jest problem, bo jestem trochę za wysoko, jest dużo typa i nie mam nawet broni, nie mam pompy.
Okej.
A muszę mieć pompę.
Ja mam pompę.
Dobra, ty masz, była już jedna.
A ja mam pompę i 400 pingu.
Ty masz 400 pingu, a ja mam 2 PM-y. PM pistolet. I się strzelają, ja uciekam trochę. A, ty leżysz.
A! Ej, bo tutaj ich jest 5. Ja powaliłem jednego, ale...
Wiesz co, ja nawet nie mam broni, ja uciekam gdzieś dalej, żeby znaleźć jakąkolwiek broń i wtedy wrócę.
Nie, chłopie, ja mam takie lagi, chłopie, nie da się. Na 400 pingu stałe.
To zmień na wikingów. A ja trzeci raz PM-a mi wypadł, no Boże.
No ale wikingi są spakowane.
Gdzie spakowano?
Do torby, nie chce mi się ich wyciągać.
To wyciągaj, masz czas.
No ale jak chcę teraz przełączyć, to mnie wywali z gry.
Jak to powiedział teraz, po tym meczu. Nie żeby coś, ja dalej pompy nie znalazłem i chyba widzę typów. Nie, to motylek.
Ja, co tu się dzieje?
Ty, kamienia jest dużo więcej. Ile jest już max? Dalej 500? Dalej 500 chyba. Ty, mały kamień daje po 60.
Nie wiem.
Taki średni kamień 115. Kamień daje tyle więcej niż drewno w tym momencie. Będziemy mogli robić skybase łatwiej.
Daj mu do pompy.
No, mam bardzo malutko, czekaj. O, pota. Wypisę. Masz połowę. Taką dużą połowę.
Ty no weda. Aha, dobra, nieważne.
Nie wziąłem drugiej. Dobra, chodźmy.
Daj tą dużą potę.
To wezmę coś do białego na szybko. Zresztą, ja idę tutaj na domek, bo jest laka. Jakby co, to bym się tu zbudował, tak szczerze. Typu widzę, ale nie dostrzelę. Dwóch nawet. I od pleców, że mi nie strzelili. Ile ich zostało? Czterech. Cztery teamy, siedmiu typów. Pięciu. Wiem, gdzie jest dwóch przynajmniej.
Spadłem. O, i tak stąd trzeba iść do strefy.
Tamtych widziałem, są tam daleko.
No chodź, musimy iść tam iść.
Skacz. Snajpę prawie dostałem. Gdzieś ta strona.
Trudno.
Nie, zabiję się. Żyję.
Kurde, kamień, metal mi się skończył. To były typy chwilę temu, obserwuj okolice.
I tam są. Przed nami i z prawej.
Przed nami. Nie skacz tego, bo aż tak to słychać.
Życie. O! Są 20 metrów od nas.
Idziemy?
Widzi nas, widzi, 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 widzi.
Chodź, biegniemy.
60.
Leży!
Ja też.
Leży.
To fajnie. Dawaj szybko, bo idą kolejni. Jesteśmy top 2.
Masz szorby?
Nie.
Rzucę ci od razu i pijesz.
Okej. Strzelają.
Wiem.
Że póki to mnie uleczy, to jeszcze troszkę się...
O, tu są jeszcze siorby, ho.
W sensie ja mam dużo leczenia ogólnie, nie?
A były.
Dobra, chodź.
Gdzie oni są, to jest ważne pytanie.
Oni są tam gdzieś. Ale chodź, bo my mamy z naszej strony jest strefa, więc jesteśmy na wygranej pozycji.
Pod względem tylko strefy.
No tak, bo oni muszą do nas dojść. Ej, tutaj są siorbiec jeden.
Tyrolką do góry.
No.
Nie widzę. Widzę, mostem biegnie.
Po co ty z pompy strzelasz na tak daleko?
Bo lubię.
Dawaj. Pomocy. Pomocy, pomocy.
Jest nad nami. Jestem nad nimi. O skolapsowali mnie.
Leć.
Nie żyję prawie.
To ja.
To ty mnie prawie zabiłeś. Kurwa, prawie nie żyję.
Ja. Mój dostał 185, zabudował mnie. Zabiłem mojego. Mam 1 HP.
I moje...
Lecz się!
Chcesz siorba?
Ja mam, pi, pi, pi. Ja to będę obudowywał. Musimy iść, ho.
Strefa. Nie w tą stronę! 60. Nie ma kewa.
Nad nami.
No wychyl się. Typia. On się uleczy siorbem, ale po ile bije? Po 10. Ja.
Rift, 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 chodź!
40. Nie mam czasu na rifty. Dobra, jest czas, jest czas, jest czas, jest czas.
Ja jestem z powrotem na ziemi. Chodź do mnie.
Jesteśmy na lepszej... Jesteśmy... Za późno. Jesteśmy na lepszej pozycji niż on.
Niby tak, niby nie.
Kurde.
Kurwa, zacząłem pić siorba na sekundę, ale dało radę. To co, challenge zaliczony.
No i super.
No pokaż, pokaż.
Tak.
No, no. <laughs> Dobra, to byłoby na tyle.
Tak.
Ja byłem RiCZKO, na razie, cześć, pa, pa, widzimy się w kolejnym odcinku z gry Fortnite. Pa, pa.